Jesteś gotowa na to?
Chyba nie.
Puszczamy go. Dzień dobry, witam was na pięknym łonie natury.
Pięknej łonie natury.
To jest kobieta, łono natury?
No na pięknym łonie...
Na pięknym łonie natury, nie na pięknej łonie natury. Dziś jest niedziela, przy okazji Halloween. Dzień wolny od wszystkiego. A ostatnio nasze pieski były trochę zaniedbane przez daily, non-stop nie było nas w domu, siedziały same i dzisiaj postanowiliśmy, że cały dzień spędzimy właśnie z nimi. Przypominam, że filmy są codziennie o czternastej zero zero. Warto subskrybować kanał, żeby żaden content was nie omijał. I zostaw lajka, jeżeli lubisz widzieć pieski na naszym kanale. Swoją drogą właśnie z okazji tego, że jest Halloween, to dzisiaj też pójdziemy do Julka. Będziemy sobie chodzić z Julkiem po domach. Pokażemy mu nasze stroje, a Ola ma naprawdę fajny strój. Ale najpierw trzeba ich trochę wyszaleć. Powiem ci, że to jest bardzo dobre miejsce, żeby go uczyć, nie? Swoją drogą przyjechaliśmy do rezerwatu, który nazywa się Beka. Jest stosunkowo niedaleko nas. Chcieliśmy przejść się nad morze, ale okazało się, że jest zakaz wstępu psów, bo tam są jakieś bizony czy coś tam.
I no nie chcieliśmy ryzykować, w sensie...
<laughs> Ola nie chciała.
No, Skipper, gdzie ty wchodzisz do tej wody?
Tak się dziewczyna zestresowała, że nie poszliśmy finalnie.
Skippy! Siad! Tak.
Trzeba z nimi częściej tak chodzić.
No ostatnio bardzo mało czasu z nimi, znaczy na krótkie spacery z nimi wychodziliśmy. Dawno nie byliśmy na takim długim.
Psy zmęczone.
Ja też zmęczona.
Jedna piłka zgubiona.
Może się znajdzie w drodze powrotnej.
Jedziemy na obiad?
Tak, no.
No to jedziemy na obiad.
A co zrobisz?
Co ty zrobisz?
Ty nas zabrałeś na spacer, ja mam robić obiad.
Tak jest. <laughs> Zobacz, jaki pajączek.
Wyrzuć go, misiu, wy...
Zobacz.
No przestań!
Pajączek i ten malutki taki.
Wyrzuć. No wyrzuć go! Wyrzuć go!
I wanna be with you, baby. Wanna be with you. Aha. Radio Z. A nie, Vox F M, dobra. Zawsze z tobą chciałbym być.
Całe lato.
Zawsze z tobą chciałbym być. Kochaj mnie za to. Jak Olcia robi obiad, to jest idealny czas na naszą maszynę.
Olcia robi obiad?
A nie robisz obiadu?
No, robimy wspólnie.
Tak, wspólnie, no. Ja muszę tu widzów wybrać. Każdego dnia daily do tej maszyny wrzucamy pięciu subskrybentów raz w tygodniu, co niedzielę. W sensie filmy, które wy widzicie w niedzielę. Dla nas to jest de facto czwartek, ale w każdym razie dla was w niedzielę wybieramy stąd jednego subskrybenta, który wygrywa nagrodę z Koła Fortuny. Są to nagrody warte mniej więcej kilkaset złotych. Natomiast jedna osoba z reszty subskrybentów pod koniec daily zgarnia iPhone'a trzynaście. Dlatego myślę, że warto subskrybować ten kanał.
Bo możecie być szczęśliwcami jak na przykład Nina, Milena, Kepson, Modi albo Julia Wiśniewska. Ty, a może zamówimy sushi?
Dzisiaj?
No?
No ale ja robię obiad.
Teraz. No ale mimo wszystko miejmy lepiej obiad, bo nie wiemy, czy zjemy to sushi w ogóle.
Dawaj.
Tak cały czas sobie myślimy, mówimy między sobą, zjedzmy to sushi, a w końcu go nie jemy. A u nas jest chyba jakieś dobre sushi, bo ma dobre opinie, jest pierwsze na tym, na pysznym.
Wiktoria mówiła chyba ostatnio, że z pieczonym indykiem jest dobre.
Sushi z indykiem?
Nie, nie z indykiem, <laughs> łososiem.
No właśnie. Dobra, to wezmę to.
Awokado, opiekany tuńczyk z ogórkiem i sezamem. No nie ma z szynką i serem?
Kurczak. Japoński majonez, sałata, ogórek, awokado, rukola. Biorę z kurczakiem. Ile tu jest rzeczy w ogóle?
No.
W tym menu się dzieje więcej niż w naszym życiu. Może przekonam się w końcu do ryby. Naszych subskrybentów oczywiście tu wrzucamy. A i przypominam, że żeby brać udział, musicie chociaż raz skomentować jakikolwiek mój film, żebym miał się jak z wami skontaktować. Idę pomóc zrobić Oli obiad i czekamy na sushi. Sushi niestety dalej nie ma. A już z godzinę temu je zamówiliśmy. Olci obiadek za to jest.
Sushi zjemy na deser.
To jest. Wspólnie zrobione oczywiście.
Tak, tak, no.
Umyłem kurczaka, widzowie. Tak jak zwykle mi wyszedł. Pyszny.
Stresuje się ten sushi.
Przyszło. Mamy jedno pudełko, drugie pudełko i patyczki.
Umiesz używać patyczki?
Nie, nie umiem, ale one są tak śmiesznie połączone.
No bo je się łamie.
A ja się... Aha, okej.
No tak.
Mamy jakieś takie dwa...
To są sosy sojowe.
To jest albo ocet balsamiczny.
Ale ja się stresuję.
Ej, ale wygląda to bardzo ładnie, jakby naprawdę apetyczne.
Wygląda bardzo ładnie.
Ja nigdy nawet nie widziałem sushi, szczerze mówiąc, na żywo.
Nie? Ale musisz zjeść łososia też pieczonego.
Dobra, najpierw ten ryż. A ja to jest taka kulka ryżu faktycznie. Ja tym nie zjem.
Ja też nie umiem.
Masz, przyjdziesz widelec?
No bez nie można. Zimnego ryżu.
Jak zimny ryż.
No.
Jestem ciekaw tego czegoś.
A to też jest...
Nie no, musisz dać mi widelec, ja tego nie zjem tymi patyczkami.
Ale nie, nie mamy już widelca.
Jak nie mamy?
Wszystkie są użyte. Ten łosoś mi wygląda na surowego łososia.
No nie, no nie zjem tego, Ola!
No to wpisy na patyczek, no! No ale powiedz coś!
Smakuje mi ryba. Posmakuj to. Ten por w ogóle fajny tutaj daje efekt.
Nie jest dobre.
Nie smakuje ci? Ja to zaraz zjem, mimo że jestem najedzony naszym obiadem. Ale serio mi to smakuje. Może nie jest to coś, co trafia w moje kubki smakowe, jadłbym to na co dzień i szalałbym za tym, ale jest dobre. Ja mówię o rybie, że jest dobra, Ola.
No bo się nie poznaję cię.
Dobra, a tutaj... Może to jest ryba?
Tu masz kurczaka.
Mo- nie no, a tamto nie było...
To jest z kurczakiem.
To czemu to jest takie czarne jak ryba?
No bo to jest z wodorostem.
Tu mamy z kolei coś takiego. Też wygląda to dobrze.
Ja, ja kiedyś jak jadłam sushi, to jadłam takie właśnie.
I to jest z kurakiem w środku.
Z kurakiem w środku.
Tak, to jest z kurakiem w środku, no dobra.
I z awokado.
Ciekawa jest ta mieszanka smaków.
No jest, jakby mi to nie smakuje.
Ale chyba wolę to z rybą.
Ja nie lubię sushi.
Najlepsze jest to, że to jest chłodne, czy ja to mogę wstawić sobie do lodówki i zjeść wieczorem.
<laughs> Twoja mina! Rozumiem już, dlaczego ludzie to jedzą, bo nie rozumiałem do dzisiaj. Tylko trzeba było ogarnąć menu, może są lepsze rzeczy. Ja kliknąłem jakieś randomowe, bo się totalnie nie znałem na tych nazwach. Nie wiem, czy będę zamawiał, ale jak ktoś kiedyś będzie miał gdzieś na jakiejś imprezie czy coś, to se zjem, bo jakby prędzej bym nie zjadł.
A ja zamówię pizzę.
Ola?
No?
Jest problem. Mój strój sumo, bo ja dzisiaj sumo miałem złożyć, jest w magazynie.
Jest, jest w Christmasie. Ja go tam zawiozłam.
A musimy już jechać do moich rodziców, nie zdążymy teraz przez magazyn przejechać.
No co, tylko ja mam się przebrać?
<laughs> Strój, który mamy, to jest strój marchewki. I generalnie ja go kupiłem, bo miałem w nim spędzić cały dzień. Miałem promować zdrowe żywienie. Zamysł był taki, że cały odcinek miał być w tej marchewce, a uznaliśmy, że jest zbyt cringe. <laughs> Spójrzcie na niego, no.
A ty byłbyś też taki uśmiechnięty.
Będę taki uśmiechnięty.
No, gdyby to był strój e, w mniejszym rozmiarze, no to bym założyła, ale niestety.
Także wszyscy w trójkę nie będziemy przebrani, tylko ja i Julek. Ja będę marchewką. Jedziemy. Swoją drogą dzisiaj było przestawienie czasu i jakby fajnie, bo dzień długo leciał do tego momentu. Jest szesnasta i już się robi ciemno.
No. Zachód słońca jest o szesnastej jedenaście, bo dokładnie sprawdzałam, tak, no.
No czyli za minutkę dokładnie.
No o piętnastej będzie niedługo ciemno, nie?
Ja nie mogę, przecież trzeba będzie od szóstej rano filmy nagrywać. Swoją drogą muszę wam coś wytłumaczyć. W życiu youtubera, zresztą w życiu chyba każdej osoby, która jakkolwiek jest rozpoznawalna, jest jeden duży problem. Mianowicie brak jakiejkolwiek prywatności. Ja oczywiście od początku miałem świadomość, na co się pisałem. Też jakoś mega nie ukrywam, gdzie mieszkam. Pokazuję czasem osiedle, gdzieś tam przez przypadek okoliczny adres się przewinie. Uważam, że nie ma sensu tego ukrywać, bo i tak okoliczni po jednym, maksymalnie dwóch dniach mieszkania, po kilku spacerach z psami i tak już wiedzą, w jakim bloku mieszkamy. Nikt raczej nie jest chyba aż tak nienormalny, żeby jechać, nie wiem, pięćdziesiąt, sto, dwieście, trzysta kilometrów do czyjegoś prywatnego domu i go nachodzić, nawet jak gdzieś tam ten adres na filmie wycieknie. A raczej to właśnie okoliczne osoby są tymi, które przychodzą do ciebie do domu. A tak jak mówię, nawet ukrywając to na filmach, oni zaraz będą wiedzieć. I tak też jest tutaj. Po jednym dniu, gdy jeszcze nawet nie wrzuciliśmy żadnego filmu, że się tutaj wprowadzamy, już stało dwóch chłopaków pod naszą klatką. I wiecie, w momencie, gdy ktoś do mnie podejdzie, jak jestem na spacerze, nie ma problemu, zawsze zrobię sobie zdjęcie, zawsze pogadam, ale jak ktoś przychodzi do domu, no to to nie jest fajne. No i właśnie z racji tego, że dzisiaj jest Halloween, to to jest jeden z głównych powodów, dlaczego jedziemy do Julka. Znaczy przy okazji się z nim oczywiście też przyjdziemy i tak dalej, ale dlatego właśnie bierzemy psy i uciekamy z domu, bo spoko, znają nasz blok, ale nie chciałbym, żeby znali nasz numer mieszkania. A już też tutaj kilka razy się zdarzyło, że albo na hulajnogach jacyś chłopacy wjeżdżali celowo za mną do hali, żeby zobaczyć, na którym miejscu auto stawiam, albo stali pod klatką, żeby zobaczyć na domofonie, jaki numer mieszkania wpisujemy. To normalne nie jest. I mam tą świadomość w głowie, że nasz blok będzie dużo bardziej oblegany niż inne bloki dookoła, no bo wszyscy dookoła wiedzą, gdzie mieszkamy, a nie znają po prostu numeru mieszkania. Także wiecie, będą chcieli przyjść do Jawora. Dlatego Jawora w domu nie będzie. Także moi kochani widzowie, mam problem, bo widzowie mnie nachodzą. Nie no, śmieję się oczywiście, też nigdy nie było jakiegoś negatywnego podejścia, nie? Do sytuacji. Zawsze jak ktoś nam przede wszystkim do domu, do domu, domu, nie teraz do mieszkania, przychodził, to też nie było to negatywne, tylko zawsze było pozytywne, że ktoś się jarał i tak mega pozytywnie podchodził do tematu, ale mimo wszystko, no nie jest to fajne. Dlatego też z domu uciekamy.
I też nie chcemy stresować piesków, dlatego bierzemy ich po prostu ze sobą, nie zostawiamy ich w domu.
I ogólnie jakby oni się stresują, jak ktoś dzwoni do nas, puka czy przychodzi, więc po prostu uciekamy.
No tak. Jeżeli mieszkasz w okolicy i chcesz nas spotkać, to śmiało. Jesteśmy na spacerze, jesteśmy w sklepie, możesz podejść. Chyba że jesteśmy w restauracji i jemy, no to uszanuj to, że jemy i mam buzię pełną jedzenia. Ale do domu wejść nie przychodź. I ty, drogi widzu, jeżeli masz jakiegoś youtubera blisko siebie i chcesz do niego przyjść pod dom, to nie przychodź. Bo jest to chyba najgorsze, co widz może zrobić, szczerze mówiąc. Dzień dobry! A za co ty się przebierasz?
Ja się przebieram za ducha.
Ja nie mogę. Ja powinienem mieć pomarańczowe spodnie do tego.
X X L chyba trochę za duży.
No, trochę za duży będzie.
<laughs>
Zakładaj ducha. Widzowie, jedzcie zdrowo. Za duży jest ten X X L trochę faktycznie. Ale trudno, będę marchewą. Jakbyście pytali się, gdzie są papuszki, są u rodziców. O tutaj. Pos- No tak, no u ciebie.
I u mnie też.
Julek się nimi opiekuje, dopóki nie przeprowadzimy się do naszego docelowego. Uznaliśmy, że u nas w mieszkaniu jest za mało miejsca. No, na trzydziestu metrach ciężko było ledwo nam się zmieścić z psami. Dlatego też rodzice przygarnęli na ten czas papuszki. Mają moje maluszki swój domek. Pięknie wygląda. Co się śmiejesz ze mnie? A masz przygotowanego jakiegoś psikusa?
Yy, nie.
Będziemy musieli jakiegoś psikusa ludziom robić. Ej, jak?
To jest cukierek albo psikus.
No tak, jak ktoś nam nie da cukierka, to my mu robimy psikusa. Także my będziemy ludziom marchewki zgniłe zostawiać pod domem. <laughs> Jak ty wyglądasz?
Ech, jak to się o tu. Uuu.
Ej, ale spoko jest tata. Pokaż się.
A ty nie idziesz z nimi?
Patrzcie, co Ola założyła.
Założyłam Julka kostium ciastka z Fortnite'a, którego mu kupiliśmy, jak byliśmy w Stanach, ale się wcisnęłam.
Proszę.
Myślicie, że w ogóle ktoś da nam cukierki?
Ja myślę, że tak, tylko trzeba zapukać w pierwszy lepszy dom.
Słabi ci wasi sąsiedzi. Nikt nie otwiera. Co mamy?
Dwa grześki na pewno.
Dwa grześki, cukierki, żelki i dwie dychy mamy.
I
To dycha dla ciebie, dycha dla nas. Nie żartuję, dwie dychy dla ciebie, bierz. Fajny dzień. Cieszę się, że spędziliśmy go całego przede wszystkim z naszymi pieskami. Swoją drogą, przez to przestawienie czasu jest godzina dwudziesta, a jestem wykończony, jakby była dwudziesta trzecia, nie wiem dlaczego. Też tak masz?
Tak, ja, ja idę spać zaraz.
No niestety ja muszę jeszcze na jutro film sprawdzić. Przypominam wam, że jest daily, filmy codziennie o czternastej. Subskrybujcie kanał, żeby mieć szansę chociażby na zgarnięcie iPhone'a trzynaście. Zapraszam na Sandy. Swoją drogą od kilku dni nie zapraszam na Sandy, dlatego zapraszam. Widzimy się jutro. Pa, pa!